Jesteś najbardziej niedojrzałym, nadętym głupkowatym. Wstydzę się, że jestem twoją siostrą. Od kiedy zmarła mama, wykonuję wszystkie prace w obozie, a ty bawisz się w wojownika. I nawet piorę wszystkie ciuchy. Wąchałeś kiedyś swoje brudne skarpety? Powiem ci coś, one śmierdzą!
Sporo czasu siedziałem na tej planecie, wiesz? Ale chyba nie jesteśmy dobrze ustawieni. Mieliśmy pracować razem! Dawaj! No dawaj! E, szkoda, że nie urosło mi się za dużo.
Tutaj Kishiko i przyjaciółki Shelnel, Harmonik i Riviera. Mam dla was... Czy się odważę? Najnowsza gwiazda drużyny, której kibicuję. Brawo, mistrzowie! Została moją sąsiadką. Poza tym poznałyśmy się i polubiłyśmy na letnim obozie. To Jordi. Dzięki niej dostaniemy V I P-owskie miejsce na trybunach. Przywitajmy się!
Och, jestem szczęśliwa, ale szczerze mówiąc, trochę się też denerwuję. Mam ją w walizce. Ale czuję się skrępowana, gdy mam ją włożyć. No i nie zdążyłam się przyzwyczaić do tych skrzydeł.
Nikt się nie domyśli. A dzięki fajnej saszetce, którą dostałam od kumpeli, X jest zawsze ze mną, niewidoczny. Zaufaj mi i zaufaj sobie. Miałaś prawo dać mi mira... Nie no, serio? Halo! Dlaczego nikt tego nie odbiera?
Ha! Mój czas jest cenny. Twoje życie nie. Nie zadzieraj ze mną!
David, jak tam? Co tam? Po coś tu? O. Braciszku, ten coś ci przysłał!
Mylisz się, to my wymyśliliśmy gwiazdy energonowe, które oni chcą zdobyć. Potrzebują energonu, ale rafinowanego.
Wszystkie postaci w tej książce są fikcyjne, a wszelkie podobieństwo do osób żyjących bądź zmarłych jest wyłącznie przypadkowe. Nazwiska, wydarzenia, dialogi są wytworem wyobraźni autora. Niektóre miejsca w Szwajcarii istnieją naprawdę.
Kto jest moim ulubieńcem? No ty, ty. Gdyby tylko przeciwnicy byli tak uroczy jak ty. Moje maleństwo. Zmykajcie, moje zwierzaczki. Do mnie, moje kochane. Witaj, kochanie. Musisz być wygłodniały. Moja posiadłość byłaby bez was taka pusta.
Wszyscy patrzą na ciebie. Przyjrzyj się im dokładnie. Oni są potworami. Ale nie zrezygnuję z miłości do Marinette. Będę do niej latał, kiedy chcę. Jako astrokot. Przyznam się, że jestem czarnym kotem.
Przeznaczenie? Opowiem ci o przeznaczeniu. Miałem ojca pijaka. Jak się nachlał, prał mnie i matkę do krwi. Co noc modliliśmy się, żeby wreszcie zdechł. Któregoś razu nasze prośby prawie się spełniły.
Ciśnij ile chcesz, M K, ale nigdy nie dorównasz mojej galopującej mocy. Co nie? Znam tę trasę jak własną kieszeń. Tylne uliczki, przednie uliczki, boczne uliczki, wszystkie uliczki. Jestem do tego stworzona! Hej, co? Ty się nie ścigasz, to ja się ścigam. Trenowałam od wielu miesięcy. Myślałam, że mi kibicujesz.
Oczywiście. Nikomu nie przyjdzie do głowy nic głupiego, na przykład, żeby wyjść z domu. Prawda, Dolly? Jest szansa, że trochę mi pomożesz? Czy będzie: ej, sorry, brat, ale spadam do Fergusa na walkę. How, ale wow.
Działaj z rozwagą. Uderz, gdy nadejdzie właściwy moment. Znowu sprawiasz kłopoty, co? Twoje gwiazdy to godne sługi księżyca. Gdziekolwiek pójdę, jesteś o krok.
A ty, czy ty pod drzewo przyjdziesz też, gdzie wisi już ktoś, podobno zabił trzech. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się.